Drugiej muszę wstać, o czwartej jest wyjazd, a więc no mogę wstać o trzeciej. A więc plan jest taki, że ogarnę się chwilę. Jeszcze nie pójdę tak od razu spać, bo dopiero co wstałem, nie wiem czy zasnę. Ale plan jest taki, żeby znowu iść spać. I po prostu się przespać do tej trzeciej, drugiej, trzeciej. I jedziemy na Rainbow Mountains. A wygląda to tak, że wyjazd jest o czwartej, idziemy na jakieś śniadanie, potem jedziemy dalej. Dokładnie wam nie powiem, jak to <laughs> wygląda, bo nie wiem, ale idziemy na te tęczowe góry i na Red Valley. A więc Rainbow Mountains i Red Valley są dwie rzeczy, które jutro są w planach. A potem wrócimy i idziemy spać tak naprawdę, bo dzień później już jedziemy do Aguas Calientes na Machu Picchu. Oczywiście jeszcze nie na Machu Picchu, tylko do Aguas Calientes, do miasteczka przy samym Machu Picchu, a na drugi dzień będziemy dopiero wchodzić na Machu Picchu, żeby odpocząć.